Krzysztof Czabański, sekretarz stanu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
O, o, oglądał pan te Oscary? Gale w sensie?
Nie, przykro mi, w ogóle mało co mogę oglądać, bo e, zwykle są jakieś rzeczy wypadają związane z pracą i e, z pracą w ramach tego, co, co obowiązków własnych, a że to jest urząd rządowy, no to może pan to tak nazwać, a nawet dobrze by było, gdyby tak było.
Z pracą dla Polski. <laughs> Myślałem, że po prostu wyrobi sobie pan opinię na temat tych kontrowersyjnych, ale przecież zostających w uchu żartów prowadzącego. Na temat...
Aha, i co mielibyśmy dzisiaj tak pożartować z pana, tak?
Nie, no ze mnie to zawsze można, wiadomo, ale chodzi o to, że te żarty wydawały mi się takie z ducha pisowskie. Bo one dotyczyły czego? Otóż dotyczyły te, tego, że nie ma czarnoskórych nominowanych do Oscarów w tym roku, w zeszłym roku też było cienko i że w ogóle przez tyle lat było cienko. A dlaczego nie ma? No można sobie dośpiewać. Nie ma dlatego, że elita, która nominuje, jest w większości ze starego układu takiego białych, protestanckich tam rodzin.
Ale, ale dlaczego pan e, mówi, że to jest z ducha pisowskiego? Czyżby rasizm w pana zdaniem się kojarzył z duchem pisowskim? <clears throat> Przepraszam, bo trochę mam z gardłem kłopot.
Odwrotnie. Odwrotnie, odwrotnie. Wiadomo, zniszczone dla Polski. <clears throat> Ja też chrypię, bo obaj kochamy ojczyznę.
E, pa, panie Janku,
Chodzi o to, że wydaje mi się, że, że ta dobra zmiana miałaby częściowo na tym przecież polegać, że odepchniemy ludzie, twórcy dobrej zmiany, tak? Odepchną um, tę znaczną część starych elit, starego układu i wprowadzają nowych ludzi. I w ciągu tam paru, parunastu lat będziemy mieli zrównoważone elity.
pan dobra, do, bardzo źle pan to rozumie.
Dobrze rozumiem, czy nie?
Po, po pierwsze chodzi o to, żeby nikt nie był wykluczony. I jest to hasło, ale to nie jest hasło, to jest pewne działanie bardzo racjonalne z punktu widzenia prawicy czy ugrupowań, które przez lata były wykluczane, czy część ich była wykluczana z obiegu, czy z nurtu dyskursu publicznego i tak dalej, nie były dopuszczane. Ja nie mówię do mediów prywatnych, bo one robią to, co chcą robić, jeżeli, jeżeli często zapraszały kogoś spoza własnych faworytów, to po to, żeby mu podokuczać, ale proszę bardzo, to jest zbójeckie prawo, jak ktoś chciał przychodzić i, i żeby mu dokuczać, to niech się broni, tak? Ale chodzi o media publiczne, które są własnością ogólną i jeżeli, podobnie kultura jest własnością nas wszystkich, tak? I, i dostęp, i, i również możliwość działania w tym, w tym obszarze, generalnie rzecz biorąc w obszarze publicznym. Jeżeli, jeżeli moim zdaniem to jest w naszym wspólnym interesie, żeby wykluczonych było jak najmniej. Jeżeli są e, grupy ważne, ważne społecznie, e, a nawet mniej ważne społecznie, ale mają coś do powiedzenia, to dlaczego mają nie być dopuszczone do dyskursu? Nie musimy się z nimi zgadzać. Ja nie muszę się z panem, pan nie musi ze mną się zgadzać. Proszę bardzo, ale, ale ro, rozmawiajmy. I jeżeli zatrzymamy się na poziomie argumentów, to dobrze, jeżeli wejdą emocje, no to się zdarza, bo taka jest natura ludzka. To też samo w sobie nie jest złe, bo upust emocji w rozmowie czasem, czasem jest, jest dobry, jeżeli otwiera cokolwiek na przyszłość. Tak? Dobrze, nawet możemy z siebie wyrzucić emocje złe. Ja wolę nie wracać myślą do ośmiu minionych lat, które z mojego punktu widzenia były czasem wykluczenia, ale ponieważ wiem, co to znaczy wykluczenie w dyskursie publicznym, to jestem zdecydowanie za tym, żeby poszerzać grono biorące udział w tym dyskursie, a nie zawężać. Bo to jest wahadło, wie pan, no co z tego, że teraz niektórzy mogą mieć oczywiście taki pomysł, no bo wahadło to jest wahadło, żeby, żeby nie dopuszczać, nie wiem, e, kogoś z, z, o poglądach liberalnych czy, czy lewicowych, no to później niech się nie, ten ktoś nie zdziwi, że za parę lat, jeżeli, jeżeli dojdzie do zmiany władz w mediach na przykład publicznych, to że wahadło przesunie się w drugą stronę, no i każdy będzie pokazywał palcem, to wyście, wyście zaczęli. Nie, no może zacznijmy być razem w tych mediach.
<clears throat> Ale mówimy to w cieniu y, daleko idącej depersonalizacji <laughs> mediów publicznych i że, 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 że bardzo wiele osób, które są, które były znane, y, były pracownikami mediów, prezenterami, prowadziły programy publicystyczne czy informacyjne, po prostu pożegnało się z robotą, nie?
Jak, co to znaczy depersonalizacji pana zdaniem? A wie pan, ile osób pożegnało się z robotą zarządu S L D na przełomie tam dwa tysiące chyba pierwszym, drugim, kiedy, kiedy oni doszli do, objęli rządy w Polsce.
No rozumiem, ale to zastosowano,
Z, z, zlikwidowano wszystkie redakcje i pozbyto się redakcji jako takie, tak? Pozbyto się z tej struktury, która grupowała ludzi twórczych w, te, w, te, w, w telewizjach, w telewizji publicznej i, i ponad tysiąc osób, z, z tego co pamiętam, pożegnało się z pracą w telewizji.
no tak, była wielka restrukturyzacja, prawda?
A wie pan, ile osób pożegnało się z pracą w telewizji w ostatnie zarządów Platformy? Ponad czterysta. W, w, one zostały wypchnięte do firmy leasingowej.
Tylko mówię, mo- możemy, możemy i teraz tak.
No tak, ale mówi, mówi pan o restrukturyzacji telewizji z przyczyn ekonomicznych, nie?
Nie, ja wiem, ja nie, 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 ale nie no aspekcie, no tak, tylko że tak dziwnie się tak, tylko dziwnie się tak wiązało, że ten aspekt ekonomiczny miał przełożenie na treści merytoryczne.
Którą i tak trzeba byłoby zrobić i tak, słuchajcie. Jak oni oni zrobili, to wy byście zrobili.
No, ja wiem, że to taki szczęśliwy zbieg, zbieg okoliczności, no ale tak się zdarzało.
Panie Krzysztofie, każdy by tak zrobił. Świętych nie ma. Skoro każdy, każda, każda władza przejmująca telewizję, zmuszona do restrukturyzacji, postarałaby się o to, żeby restrukturyzacja była <laughs> żywiej objęła osoby niechętne, a my...
Co to znaczy każdy by tak zrobił? A dlaczego? A my teraz, wie pan,
A, nie?
Oddziel, rozdzielmy dwie, rozdzielmy dwie sprawy.
To jest, tak po prostu się robi.
Sprawę restrukturyzacji, która wynika z tego i, i, i powinna z tego wynikać, że jest za dużo stanowisk pracy, jest za dużo ludzi, które, którzy pracują w tych mediach publicznych. Jak ja zostałem szefem radia w dwa tysiące szóstym roku, to zastałem tam pewną mentalność, która no jednak była dla mnie, mimo że wychowałem się w P R L-u, zdumiewająca. Otóż, otóż była to mentalność ludzi, którzy uważali, że ich posady są dożywotnie. Ba, dożywotnie. No dobrze, zetknąłem się z tym, zdumiało mnie to, ale za chwilę zobaczyłem, nie, nie, to nie tak. One są nie tylko dożywotnie w ich pojęciu, ale i dziedziczne. No to oczywiście, że z takim zjawiskiem każda korporacja, również korporacja, która e, e, też chce być racjonalna, czyli mediów publicznych, też z tym musi, z tym zjawiskiem walczyć. I co innego restrukturyzacja, która ma na celu e, to, żeby, żeby te media nie marnowały pieniędzy. E, a takie niebezpieczeństwo jest zawsze, bo tam trafiają pieniądze publiczne, czyli jakby ktoś kiedyś złośliwie powiedział niczyje, tak? Bo e, nie wiem, w firmach prywatnych, mediach prywatnych, e, nawet jeżeli to jest korporacja i z tym pilnowaniem pieniędzy na co dzień jest, jest, jest różnie, bo wiemy, że, że menedżerowie też mają tendencję, żeby się wyzwalać spod władztwa właścicieli i gospodarować pieniędzmi bardziej, jak to im nieraz prywatnie służy, niż całej korporacji. Ale zostawiając na boku te rozważania, bo nie to pana, jak podejrzewam, dzisiaj interesuje, tylko wracając do mediów publicznych, zawsze może być konieczność działań racjonalizujących gospodarkę finansową, ale nie jest w interesie ludzi, którzy mają media prywatne w mało rozwinięte, tylko w pewnym segmencie tak naprawdę rozwinięte w segmencie tygodników opinii, a gdzie indziej, zwłaszcza w mediach elektronicznych, są bardzo słabi. Nie jest w interesie to, żeby media publiczne były słabe, I nie jest w interesie to, żeby w mediach publicznych obowiązywała zasada, że teraz my i nikt więcej. Nie. Ma obowiązywać zasada i zapewniam pana, że ona się znajdzie w tej tak zwanej dużej ustawie medialnej, gwarantu- zasada gwarantująca miejsce opozycji. Dlatego, że z punktu widzenia naszego politycznej, nie, politycznej również wprost, nie tylko opinii publicznej.
Ale politycznej czy takiej opinii publicznej? Czyli, czyli nie unikniecie jednak podziału łupów po prostu, prawda? Tylko, no, że przychodzą partie polityczne i mówią, ten jest dziennikarzem dobrym, bo naszym.
Ale co to znaczy podział łupów? Jeżeli Uniknie, nie, będziemy starali się, będziemy starali się tego uniknąć poprzez tworzenie pewnej, pewnej zapory między światem polityki a światem mediów.
Prosimy o jego wciśnięcie, to my wtedy poprzemy waszego.
Tej, wszędzie na świecie media publiczne, ich kształt, ich władze są e, formowane przez świat polityki. Nigdzie nie ma inaczej, w, naj, w, naj, w najbardziej rozwiniętych krajach demokratycznych. Problem polega na tym, żeby później w funkcjonowaniu te, te światy były ze sobą oddzielone. Co innego początek, tak jak Krajowa Rada na przykład miała pełnić taką rolę, ale nie pełni, nie pełni, więc chcemy to zmienić.
Pamiętam, ale, ale jak pan teraz chce e, stworzyć za pomocą ustawy obyczaj? Bo w Polsce jest taki obyczaj, że można e, stadninie szefa zmienić na znajomego ministra, nie?
I jedno i drugie, to znaczy... Ale, ja, ale, wie, ale wie pan co, ja mam takie wrażenie, że jeżeli nie zrobimy pierwszego kroku w ustawie, to również obyczaju nie zmienimy. Że kolejność jest taka, najpierw zmienimy to w ustawie, nawet niech... Ja, ja wiem, że ona mo, może mieć, może być z tym problem, dlatego że ona się może nie podobać wszędzie. Opozycja będzie mówiła, krzyczała, że to za mało, bo opozycja zawsze krzyczy, że za mało, bo opozycja jest tak zdziwiona, że straciła w wyborach władzę, że, że mówi zaraz, zaraz, jak to? No dobrze, przegraliśmy wybory, ale dlaczego mamy oddać to stanowisko czy tamto stanowisko, prawda?
No ale, ale to w tej ustawie <clears throat> będzie po prostu taki podział.
I zawsze będzie krzyczała i pro, protestowała i w mediach jest tak samo.
<clears throat> Siedem osób z rządu, cztery z opozycji, czy jak to będzie wyglądało?
Będzie zagwarantowane miejsce, przynajmniej takie są projekty, będzie zagwarantowane miejsce dla kandydatów opozycji, tak? W tym ciele, które ma później nadzorować funkcjonowanie mediów. Ale proszę nie mylić dwóch rzeczy. E, e, mianowicie politycy nie robią mediów, przynajmniej e, mam nadzieję, że nie robią, nie, że jednak w przyszłości też nie robili, nawet jak zawsze próbowali wpływać, no bo to, to jest nieuchronne, że, że my tworząc pewne prawa, mniej doskonałe, bardziej doskonałe, mamy nadzieję, że teraz będzie trochę lepsze niż dotychczasowa ustawa medialna.
że otwieramy drzwi i stwarzamy możliwości, a, a to, co dzieje się później, to zależy od dziennikarzy i od tych twórców mediów szeroko pojętych i od władz tych mediów.
No ale to może trzeba było, może trzeba zacząć od nominacji mm, w telewizji publicznej i w radiu publicznym, które nie byłyby kontrowersyjne.
No.
Może trzeba było zostawić w ogóle
Co to znaczy niekontrowersyjne? No, to tak jakby pan mówił, to tak jakby pan...
no, polityczny Pitbull Terrier, czy Bull Terrier mógł nie zostać szefem telewizji, a Magda Jedon mogła pozostać szefową Trójki, prawda? <clears throat> To są, to są oczywiste jakieś sygnały dla opinii publicznej.
Magda, Magda Jeton, o ile się nie mylę, złożyła, złożyła rezygnację za poprzedniego zarządu Polskiego Radia.
<clears throat> Nie, no, mm, jakby to powiedzieć, są dwie narracje na ten temat, prawda?
No tak, no, no, no panie redaktorze, no nie, no, nie, nie, no, na, na, narracje mogą być nawet, jak, jak zauważyłem, wiele może być narracji, ale one jednak coś wspólnego z faktami powinny mieć.
Czy dobrze telewizja poprzedziła film Ida tą taką planszą wyjaśniającą, że byliśmy dobrzy w czasie drugiej wojny światowej?
Ja tego nie widziałem, ale się nie uchylam od pytania. Mianowicie ja generalnie...
Może nawet od, od odpowiedzi nawet.
Proszę?
Może nawet od odpowiedzi, <laughs> pan się nie uchyli.
<laughs> No w tym sensie oczywiście. Nie, ja, ja, mnie akurat się takie rzeczy nie, nie, nie podobają, bo wszystko, co ma tłumaczyć dzieło artystyczne, mi się nie, nie musi Ida podobać, czy, czy wymowa Idy, no ale tłumaczenie dzieła artystycznego ma, ma w sobie coś, no coś, czego ja nie akceptuję.
Że nie bardzo. Pan prezes Jarosław Kaczyński powiedział, że pewne błędy zostały popełnione. Przychodzą panu do głowy, jakie błędy mogły zostać popełnione w ciągu ostatnich miesięcy?
Proszę pytać pana, pana prezesa. Jeżeli pan mnie pyta, to, to mam pewien problem z odpowiedzią, ale nie dlatego, żebym nie widział błędów, tylko dlatego, że, że pyta pan urzędnika rządowego. Ja przez prawie pół wieku byłem.
A oni nie widzą błędów?
Nie, ale wie pan, urzędnik rządowy nie jest średniego szczebla, nie jest powołany do tego, żeby, żeby wytykał rządowi błędy publicznie, tak? Może to robić wewnątrz, i, zwłaszcza jeśli to dotyczy jego obszaru, lub tłumaczyć się z własnych błędów. Jeśli pan by mi zarzucił moje błędy, to proszę bardzo, od razu jestem skłonny się tłumaczyć. A jeżeli mnie pan pyta jako publicystę, którym byłem blisko pół wieku, to ja panu odpowiem, jak przestanę być urzędnikiem rządowym, okej?
A czy w ramach obowiązków urzędniczych powie pan, czy Piotr Karaśko rzucał, czy nie rzucał? Chodzi o diabelskie spojrzenia. Zdaniem prezesa Kurskiego rzucał diabelskie spojrzenia. Rzucał czy nie?
No proszę, proszę mnie, pro, proszę.
No wiadomo, że to żart.
No więc właśnie, no to już, no to...
Ale, ale, a wilcze oczy Tuska nie były żartem.
Wilcze oczy Tuska też były, były żartem.
No dobrze, to pożartowali. <laughs> Krzysztof, Krzysztof Czabański, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Pożartowaliśmy trochę pana. Dziękuję uprzejmie.